Hi, Linda.
Cześć, Linda.
Hey, guys.
Cześć. Jak tam?
Too bad.
Niewiele.
Listen, can we talk to J-Rock for one minute?
Możemy pogadać z J-Rockiem?
Yeah, he's in his room.
Jest u siebie, siedzi w tym łomocie. Chcecie drożdżówki?
I made some uh, pound cake.
Bubbles.
You want some bubbles?
Oh, yes, please put some butter onto it.
Poproszę z masłem.
Jamie.
Jamie, Jamie.
Jamie, your friends are here.
Koledzy do ciebie.
Jamie, turn down that music.
Ścisz muzykę, bo nic nie słychać, Jamie.
Can't hear a thing. Come on, Jamie.
Matka, ja pierdolę, wyłączcie tę kamerkę. Przebierałem się, sklejacie akcję?
Turn that shit off, motherfucker!
Skasujcie to nagranie, nikt nie może mnie zobaczyć, jak się przebierałem.
I was getting changed, you know what I'm saying? I don't want that shit on T V. I don't want motherfuckers seeing me getting changed, you know what I'm saying?
What are you... Turn that thing off. It's pulling his gold.
Zgaście wideo, wali konia.
Care what the fuck you doing, J-Rock?
Wyłączcie kamerę, co to za akcja, J-Rock?
I'm getting changed, motherfucker!
Normalnie się przebierałem, sranie w banie, zamknijcie się.
You motherfuckers! That was fucked.
Przesrana akcja, nieźle przesrana, no.
It wasn't that fucked.
Jaka przesrana akcja, przebierałem się.
I was getting changed. What's going on?
Listen, man, I got some good news for you.
Słuchaj, mam dobre newsy, wytrzyj się i spotkamy się na bazarze.
Market.
Alright.
Spoko, to nara.
Peace, bub.
Don't touch.
Nie dotykaj mnie.
You motherfuckers ain't gonna tell nobody about it.
Tylko nie mówcie nikomu, że się przebierałem.
No.